Cześć, witam Was serdecznie na kanale Fundacji Youngtimer Warsaw. Dziś odcinek z cyklu Projekt Peugeot 306 Roland Garros. Mamy sezon w pełni, auto zrobiło już ponad 2000 km. Jesteśmy ponownie u Pawła Nowickiego, czyli firma MX Nowicki. Paweł pokaże Wam, jak poprawnie zadbać o samochód i jak poprawnie umyć, żeby nie porysować. Odbierzemy niespodziankę od partnera tego projektu, czyli firmy Gyeon. No i umyjemy wspólnie auto.
Cześć!
Zapraszam na materiał.
Zapraszamy. Na początku powiedz, jak sprawdza się Roland Garros w trasie? Bo już trochę pojeździłeś.
Trochę pojeździłem, ale nie tylko ja. Pojeździli również chłopaki w fundacji, no bo mamy taki projekt, że robimy to po prostu w kilka osób i oni też jeżdżą po różnych eventach. Fajnie, jeździ świetnie, mechanicznie wszystko jest dopracowane, opony, felgi, wszystko daje radę, ale jest to auto zdecydowanie na takie lokalne drogi. Jednak ekspresówka do Wrocławia, 3 godziny w huku, to nie jest idealny warunek dla tego samochodu, ale boczna droga, jakieś mazury, kręte, lasy, ścieżki, takie rzeczy, tak, tak, zdecydowanie.
Nie w trasie. Zdjęty dach. Jak się jeździ czystym autem?
Czystym fajnie, ale szybko się brudzi.
<laughs> Jak każde auto. Słuchajcie, każde auto, nawet to zabezpieczone, a tutaj zabezpieczyliśmy wszystko, co się da, będzie się brudziło. Co prawda wolniej niż to auto niezabezpieczone.
Zdecydowanie tak, jakby utrzymanie tego auta w czystości takiej bieżącej, nawet po jakiejś dużej trasie, jest zdecydowanie dużo łatwiejsze. Zdecydowanie zauważyłem to właśnie na felgach, że bez żadnego kwasu, bez żadnych tych psikaczy, które są dostępne, mega duża różnica.
O. Tak.
Lakier, no to tu są zdania podzielone, no bo tak jak mówiłeś, nie przecieram go po myciu bezdotykowo, ale nie miałem go też okazji umyć ręcznie gąbką na dwa wiadra, tak jak to powinno być zgodnie ze sztuką.
Tak. Mhm.
I tutaj niestety jest tak, że trochę tam gdzieniegdzie widzę, że on jest jednak niedomyty mimo wszystko.
Doły szczególnie i tył, te elementy najbardziej narażone. I jeżeli coś takiego widzicie, to jest to moment, kiedy, no właśnie, spotykamy się dzisiaj, żeby umyć samochód ręcznie, więc ja mam dla Ciebie niespodziankę. Tutaj prezent od Gyeona, który był partnerem również całego zamieszania. Jest torba, możesz stawiać, mniej więcej powiem, co jest.
Super.
I ja to wszystko skumulowałem, żebyś nie miał za dużo produktów, żeby nie było mętliku, tym bardziej, że różne osoby korzystają z fundacyjnego Peugeota, to myślę, że będzie łatwiej, jeżeli właśnie to będzie taka pigułka, nie?
Super. Taka piguła. Mhm, tak, jak najbardziej.
A tym bardziej, że hydro działa tu rewelacyjnie, bo przecież już raz miałem okazję go myć, więc tym bardziej tu nie potrzeba nic ekstra, a jeżeli pojawią się z czasem jakieś problemy, To będziemy się dalej spotykać.
Ekstra. Mhm. No, <laughs> tak myślę.
To co, myślę, że możemy przechodzić do działania.
Tak, tak. Zobaczę tylko na szybko, co tu jest.
Mamy tak, mamy na pewno pianę, bo musimy umyć auto najpierw wstępnie.
Mhm. Dobra.
Jest szampon, a mamy quick detailer, bo to jest ważne później podczas osuszania i ewentualnie jeżeli coś zostanie.
Mhm. Są fibry.
Są fibry, jest do osuszania, jest rękawica do mycia, ten do osuszania silk dryer taki, do szyb, no bo tak samo szyby wewnątrz, koniecznie.
Mhm. Super, szyby się strasznie brudzą, nawet od tej wody zostają kropki, to nawet teraz widać, że umyjesz go, wiesz, opłuczesz go na bezdotyku.
Tak.
Ten dach, on jest szczelny, ale jednak te szyby bezramkowe, one już są po prostu wyeksploatowane i tam gdzieniegdzie są po prostu przerwy i one są brudne też od środka i jakby szyby to ja mogę opłukać, mogę go nie myć tak naprawdę, ale szyby muszę mieć czyste i to mam zawsze tak, że od środka i od wewnątrz.
Mhm. No, zdecydowanie. Tym bardziej, jeżeli jeździsz bez dachu, tak?
Tak, zdecydowanie.
No to tam w środku jest. I co ważne, też trzeba zadbać o te plastiki wewnętrzne i tutaj mamy Preserve, to jest dressing do plastików, co prawda, który zastosowaliśmy. Nie chciałem Ci dawać zwykłego Quick Detailera, tylko właśnie rozcieńczonego Preserve'a ze względu na to, żeby te plastiki dobrze odżywiać, a on też troszeczkę będzie zbierał nam ten powierzchowny brud.
Mhm.
Więc tu masz przygotowany rozcieńczony.
To będzie, to powiem Ci i Wam, że to będzie schodziło w ilościach hurtowych, bo w życiu nie widziałem, żeby się tak auto w środku kurzyło. Zostawiasz je bez dachu, nie wiem, na spocie, wiesz, jak jest żwirek, jak się kurzy, czy gdziekolwiek indziej i po prostu nieraz jadę po południu, bo to jak takie zachodzące słońce jest i widzisz tą deskę rozdzielczą, to jest po prostu taka warstwa kurzu.
Tak, tak. No to masz tutaj 250 ml, 250 czy 200, zawsze zapominam, mniej więcej tyle.
Do rozrobienia. Mhm.
1 do 5 rozcieńczenie, ponad litr materiału, będzie co robić.
Dobra.
No i dressing do opon na koniec, żeby te oponki też wyglądały.
Okej, a powiedz mi jeszcze, bo tak z perspektywy użytkownika eksploatacji, zawsze jest za mało czasu, zawsze chcesz to zrobić szybko przed zlotem, gdzieś przed imprezą. Jakiś taki zestaw typu namyjkę właśnie bezdotykową, na zasadzie, że nie wiem, wpadamy, opryskujemy to czymś, nie wiem, czy to wtedy pianą, bo to na pianę jest za mało czasu.
Tak. Znaczy możesz użyć albo jako generalnie to się nazywa piana, foam, natomiast ten produkt możesz użyć w formie piany albo oprysku bez problemu.
Mhm.
Najlepiej mieć jakiś opryskiwacz. Opcjonalnie, jeżeli masz dobrą myjnię bezdotykową, gdzie wiesz, że korzystając z dobrej chemii, to możesz też użyć tej ich chemii.
Okej.
Natomiast dalej, jeżeli chodzi o mycie, no po bezdotyku ja nie zalecam osuszania lakieru, ze względu na to, że może on być niedomyty.
Mhm.
Owszem, są sytuacje, kiedy samochód jest tylko lekko przykurzony, więc to mycie bezdotykowe spowoduje, że samochód jest w 100% umyty. I okej, wtedy ręcznik do osuszania, quick detailer, ale nie oszukujmy się, większość z Was jeździ na bezdotyk, jak już auto jest po prostu brudne. Mało kto jeździ autem przykurzonym.
No trochę tak jest.
Niestety, a tak powinno być.
Opcja druga. Jeżeli znacie właściciela myjni bezdotykowej i możecie tam zapytać, to czasami można, udzielają zgody na przyjazd z wiaderkiem i żeby w tych godzinach nieszczytowych, wieczorem, rano, czy też w ciągu dnia czasami są takie pory, po prostu zabrać jedno wiaderko i umyć szamponem.
Mhm.
I ja tutaj też przygotowałem szampon Buff Plus. Celowo dałem ten szampon, bo on jest nisko pieniący, więc bardzo szybko się wypłukuje.
Okej.
Nie ma tyle zabawy z tym i uważam, że na myjnię bezdotykową jest to najlepsze rozwiązanie.
No dobra, idziemy zobaczyć, w jakim stanie jest samochód.
Tak jest.
Samochód jeździ, jest prosto z trasy. Powiedz proszę twoje wrażenia, jak wygląda i czy dużo jest pracy.
No, moim zdaniem to wygląda na dosyć czysty, tak bym powiedział. Było płukanie na bezdotyku?
Było płukanie chyba w sobotę na bezdotyku, czyli tam dosłownie 2-3 dni wcześniej, ale od tej pory przejechał właśnie trasę do Lublina i wrócił.
Gdzieś tam było. Okej. Mhm. Okej. No fakt, że ostatnio pogoda sprzyja, ale tak czy inaczej widzę, że też na tym bezdotyku dobrze się domyły, wiesz, doły, bo tutaj jest często problem.
Mhm.
Ta felga, ogólnie felgi wcale nie są jakoś bardzo zabrudzone. Widać, że są trochę czarne, ale jest to raczej taki, i to taki powierzchowny, który jeszcze się nie zdążył wbić i nie zdąży się tak łatwo wbić, bo mamy powłokę.
A to pył z klocków, tak. Mhm.
Nawet te owady, powiem Ci, że bardzo dobrze udało się domyć jak na myjnię bezdotykową, bo nie mamy tutaj tych dziobów wbitek, tak?
Nie ma wżerów, tak.
Widać trochę na szybie, lusterka i tutaj ten zderzak to jest standard, ale nie wygląda to źle, więc cieszę się, że o niego dbacie.
Staramy się.
<laughs>
Trochę wycieka wosk, czyli to zabezpieczenie antykorozyjne.
Tak. No widzę właśnie, tak.
Ja rozmawiałem z Adamem na ten temat. Jest to oznaka, to jest dobry znak przede wszystkim, to jest dobry znak.
Okej.
Oznacza to, że to zabezpieczenie doszło wszędzie. I jeśli ono wycieka, to znaczy, że już go jest wystarczająco dużo i po prostu jakby naturalnie ten poziom w tych wszystkich profilach się reguluje.
Okej.
Tam, gdzie jest tego za dużo, to po prostu wychodzi, wypływa.
Okej.
Teraz jest ciepło, więc ten wosk ma po prostu łatwiej. W zimę tego nie było widać.
Mhm.
Jest to zdecydowanie proces, który niedługo się zakończy i już po prostu tego nie będzie widać.
Rozumiem. A powiedz mi, nie macie problemu, żeby to dopłukiwać na bezdotyku?
Nie. W ogóle schodzi wszystko bez problemu, lancą na myjce, po prostu na bezdotyku nie ma.
Wszystko schodzi, tak? Okej, okej, jasne.
Ja nie dotykam tego samochodu po prostu ręcznie, tak?
Jasne.
Tak jak powiedziałeś, nie dotknęliśmy go ani razu, puszczałem go tylko z odległości i tyle, tak?
Dobra, wszystko wiemy, wygląda to dobrze. Zaczynajmy, przechodzimy do mycia.
Tak jest.
Rozpoczynamy mycie. Pewna anomalia, bo jak widzisz, dałem Ci odkurzacz.
Mhm.
Dużo osób o tym zapomina, ale w przypadku aut cabrio mamy do czynienia z materiałem. A co robimy z materiałem? Odkurzamy. Tak samo zanim zaczniemy prać, odkurzamy. I powiem Ci szczerze, że nie zawsze jest konieczne moczenie tego dachu, bo jeżeli mamy tylko pyłki, to umyjmy sobie tutaj wszystko, a dach wcześniej odkurzmy, ale ważne, żeby to zrobić na początku.
Nawet powiem Ci, że to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że wyjeżdżając tym autem i chcąc je umyć, Z reguły od razu chcę też po myciu złożyć ten dach i jechać kabrioletem, bo po to jest, tak? Bo jadę w ładną pogodę, jadę na zlot, na imprezę, gdziekolwiek. A mokrego dachu do schowka no nie chcę złożyć, bo tam się zacznie robić po prostu jakieś pleśnie i takie rzeczy, więc jak najbardziej odkurzanie.
Absolutnie. Tak jest.
Jeszcze czasami rolkujemy, tak jak mówiłeś, tym takim do ubrań.
Tak, tak. Dokładnie, ale to bardziej przed impregnacją. Tu, jeżeli chodzi o bieżące mycie, po prostu odkurzacz, ssawka, taka szczotka.
Mhm.
Można się posiłkować jakąś szczoteczką, jeżeli masz jakieś zabrudzenia, które ci nie schodzą, tak, to możesz je sobie wyszczotkować, tak?
Mhm.
To jakiś ślad po kupie, chociaż akurat to nie wiem, czy nie weszło głębiej, czy nie trzeba będzie mimo wszystko tutaj umyć, tak?
Okej. Mhm.
Ale to wszystko zależy od zabrudzeń.
Czy jakaś specjalna końcówka musi być zawsze? Czy to jest tak, że jak podjedziemy na bezdotyk i będzie ta taka uniwersalna, ta wąska końcówka, to też będziemy mogli przelecieć?
Możesz, ale o tym bardzo pamiętajcie. Tutaj ta końcówka jest zawsze bardzo zniszczona i czasami ma już jakieś uszkodzenia.
Mhm.
Więc chodzi o to, żeby nie porysować, nie pozaciągać, ale też nie porysować materiału, więc ewentualnie możemy to trzymać w ten sposób i tak jakby osłaniać palcami lekko w powietrzu, tak żeby to nie stykało się.
Żeby nie pozaciągać tego dachu. Mhm. Okej. Aha, dobra. Rozumiem.
Szczotka najbardziej optymalna. Zaczynamy.
No to lecimy. Dobra.
Jednak rolka się przydała, bo było już sporo zabrudzeń, ale zobacz, że nawet od frontu, tutaj gdzie mamy bardzo dużo owadów, też jesteśmy w stanie to odkurzyć, tylko musimy się wspomóc szczotką, tak?
Mhm. Tak.
Więc to nie jest tak, że musimy wszystko zawsze zmywać wodą w przypadku dachów cabrio.
Super, to jest bardzo cenna informacja. Dobra, mamy pianę, którą ja bym użył do pianownicy.
Tak, tak się utarło. Natomiast pianę możemy używać również w formie oprysku. Teraz na lato zdecydowanie lepiej by było używać pianownicy, jeżeli ktoś pracuje na zewnątrz, gdzieś pod wiatą nawet, jak jest przewiew, wysoka temperatura, bądź też na bezdotyku. Jest to na pewno bezpieczniejsze i masz więcej czasu. Jeżeli zdecydujesz się na oprysk, to musisz działać tak jak my w zamkniętym pomieszczeniu.
Aha.
Opcja druga to po prostu, no nie wiem, robić po pół auta, żeby nie dopuścić do wyschnięcia. Tutaj też, tu zrobiłem akurat 1,30, pomyślałem, ok, auto nie jest bardzo brudne, ale Mamy z przodu trochę owadów dzisiaj, a zapomniałem jeszcze przygotować Ci właśnie produkt do usuwania owadów, więc zróbmy 1,30, jak to poleży, też powinno dać spokojnie radę.
Dobra.
Poza tym chcemy też umyć felgi i zawsze wykorzystujmy tą pianę czy produkt do mycia wstępnego, również do mycia felg.
Okej, czyli kwasu nie musimy tutaj kłaść. No dobra.
Absolutnie, nie ma sensu. Kwas jest tylko do doczyszczania, domywania.
Mhm.
My to mycie zrobimy tylko produktami, które użyjemy później do lakieru. Czyli wykorzystamy pianę, tylko że będzie w formie oprysku 1 do 30, mycie wstępne, czyli spryskamy, spłuczemy i przygotowujemy od razu szampon do mycia ręcznego.
Dobra. Na dwa wiadra.
Na dwa wiadra. Do felg, znaczy właściwie na trzy w tym przypadku, bo do felg weźmiemy sobie osobne wiadro.
Aha.
Ewentualnie możesz wylać tą wodę i chodzi o to, żeby wymienić, nie?
Rozumiem. Mhm.
Natomiast później do mycia lakieru warto mieć dwa wiadra, żeby wypłukiwać tą rękawicę w tej czystej wodzie i dopiero nabierać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o szampon, dałem Buff Plusa. To, co powiedziałem, to jest szampon z dodatkiem hydrofobowym, żeby trochę podbijał działanie powłoki, poprawiał śliskość, ale on też świetnie sprawdza się do mycia, jak nie mamy czasu, czy na bezdotyku.
Mhm.
A poza tym zakładamy, że to auto jest zabezpieczone i będzie myte na bieżąco, więc nie będzie dużo zabrudzeń. Więc on sobie spokojnie poradzi. Tutaj rozcieńczenie jest od 15 do 20 ml na wiadro wody. Masz pompki i zobacz, pokażę Ci 4 pompki. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 pompki to jest 10 ml.
Mhm.
Więc po prostu daj zawsze 8 pompek mniej więcej na wiaderko, tak?
Dobra, muszę sobie to gdzieś zapisać.
No i zobacz, użyliśmy produktu do mycia wstępnego lakieru i felga właściwie bezdotykowo jest domyta. Mamy hydrofobowość, widzę, że jeszcze hydro, mimo że już nie ma przyczernienia opony, to ta hydrofobowość jeszcze jest, więc ładnie trzyma się. Tu położyliśmy tajera, czyli ten dressing z dodatkiem krzemu. Ten samochód jakby nie było trochę przejechał, a mimo wszystko domyło nam się wszystko ładnie. A to...
Tak, ale weźmy pod uwagę, że tu mieliśmy o tyle łatwą sytuację, że tu była zarówno nowa felga, jak i nowa opona, nie?
No i powłoka położona, <laughs> tak?
Więc i powłoka, no tak, tak.
Bo to ma tutaj kluczowe znaczenie. I teraz daję tutaj Ci taką gąbeczkę małą, typowo do felg, żeby wszędzie wejść, bo rękawica mogłaby być trochę za duża. No i zobacz, tu w środku wiadomo, nie domyliśmy, więc musimy domyć, ale spójrzmy tą stroną, jeżeli chodzi o front.
Mhm.
Zobacz, praktycznie nic nie zbieramy, to jest taka proforma, żeby to umyć. Szampon, jak widzisz, jest mało piany w wiadrze. Chodzi o to, żeby nie zbierało się tej piany, żeby to płukanie było dosyć szybkie.
To jest ten sam produkt, który wykorzystaliśmy do mycia wstępnego felg, więc teraz zaczniemy mycie wstępne całego nadwozia. Zawsze zaczynamy oprysk, niezależnie czy to jest opryskiwacz, czy piana, od dołu do góry.
Od dołu. A, to wiedziałem.
Tak jest, bo chodzi o to, że jak damy od góry, to zacznie to ściekać i my na to ściekające dokładamy pianę, zamiast ona bezpośrednio zadziałać skoncentrowana na te zabrudzenia.
To jest. Lecimy.
Lecimy! Zobacz, że powłoki działają na tyle dobrze, że zarówno z szyb, jak i z lakieru ten oprysk nam zaczyna hydrofobować i z pianą byłoby to samo, ona by się zbierała i spływa. Z czasem będzie to się troszeczkę zacierało i będzie gorzej.
Jest takie podobno zjawisko jak zapychanie powłoki, tak? To słyszałem kiedyś.
Tak, tak.
To, co jest ważne, dlaczego ten oprysk? Chodzi o to, żeby odseparować tę pierwszą część zanieczyszczeń, tych brudów, żeby później, jak będziemy myć ręcznie ten samochód, żeby tego piasku, który jest na początku, nie wcierać w lakier z miłością i nie rysować samochodu.
Brudu. Tak jest. Dokładnie o to chodzi. I teraz czas na mycie ręczne. Masz rękawicę tutaj dwustronną.
Mhm.
Jeżeli chodzi o tą powierzchnię bardziej włochatą, no to raczej do całego nadwozia, lakieru, szyb i tak dalej. Jeżeli myjemy progi, te elementy bardziej zabrudzone, też wnęki drzwi, ewentualnie gdybyś chciał, zapomniał tej małej gąbki do felg, to ta strona gładsza jest właśnie lepsza do tych powierzchni.
Okay. Jak dużo paneli na jednym naciągnięciu można zrobić?
Wiesz co, ja zazwyczaj lecę właśnie tak, a tu dachu nie ma, tak to robię powiedzmy pół dachu i szybę, a tutaj zrobisz szyby, szyby, szyby i teraz nabiera już ponowne. Ten szampon też ma dodatki hydrofobowe, więc on jest taki efekt samoosuszania. To jest też dobre.
No właśnie widzę, ja bym już się bał, że on wysycha, że już muszę płukiwać albo coś, a tu widzę, że jest lajcik.
Nie.
Tak jak Nowik powiedział, odwracam rękawicę tą stroną krótszą i myjemy wnęki drzwi.
I to mi się podoba. Adam, żeby było trochę mniej osuszania. Oczywiście nie jest to do zrobienia na bezdotyku, ale pod domem po prostu szlauch i sobie Zrzucamy te krople wszystkie.
Osuszanie wodą to jest coś, co... No jeszcze nie widziałem czegoś takiego, powiem szczerze.
A teraz nowik pyk, ściągaczka. Tak, to jest nowy trend. <laughs>
Tylko pamiętajcie, żeby była czysta po prostu, no. Czyli wreszcie teraz to, co mi najbardziej brakowało do tej pory przy tym samochodzie, bo uwielbiam po myciu właśnie osuszyć i nałożyć quick detailer, bo wtedy ten efekt jest najlepszy. No ale rzeczywiście musi być auto umyte ręcznie. Nie mam na co dzień takiej możliwości, żeby to zrobić.
Zdecydowanie. Ręcznik do osuszania. Jest to ręcznik z tym splotem Twisted Pile. Zobacz, że to jest zupełnie inny ręcznik niż ten fluffy, do którego są wszyscy przyzwyczajeni.
Mhm.
Ceramic Detailer, dokładnie tak.
Mhm.
Dwa pryśnięcia na fibrę zawsze wrzucam. Najpierw sobie kilka razy musisz. Dobra, świat i ludzie. Nie musisz przecierać wiele razy. Chodzi o to, żeby tylko ściągnąć wodę.
Aha. Okej.
I nawet jeżeli zostanie nadmiar, to raczej to wszystko odparuje. Jeżeli coś by zostało, druga fibra, już taka bardziej pod quick detailery.
Super, bo ja myślałem, że jak w ogóle popsikam na mokry lakier, to że to nie zadziała i że to nie ma sensu.
No absolutnie działa wszystko. I teraz szybę. Na szybę niekoniecznie pryskamy kudekami. Możesz, ale wystarczy, że tam w tej fibrze troszeczkę już tego produktu jest. I teraz tą gładką stroną sobie przyleć. Oczywiście można do tego wszystkiego dodać jeszcze dmuchawę, sprężone powietrze, tak?
Mhm.
No i jeżeli ktoś ma dostęp do takich akcesoriów, to na pewno warto wydmuchać chociażby właśnie wycieraczki, wszystkie szczeliny, powierzchnie pod uszczelkami, pod lusterkami.
Dobra, a kudek jako taki show, jako taki właśnie show detailer przed na przykład, nie wiem, jedziesz na zlot, na imprezę, tam 40, 50, 100 km, no nieważne, albo auto na przykład stoi od piątku i jest suche, ale widzisz, że jest zakurzone. Nie chcesz myć.
Ja wolę zawsze bez dodatku.
Trzeba opłukać. Nie ma czegoś takiego, że...
Znaczy inaczej, jakbyś pojechał takim srebrnym, to nawet jak przetrzesz kudekiem, nic się nie stanie.
Mhm.
Ale na tym myślę, że też nic nie zobaczysz, chociaż w latarce już będziemy coś widzieli.
Okej.
Ale jak pojedziesz czarnym i tak zrobisz, kurz co to jest? Piasek.
Mhm.
To jest bardzo twardy materiał. Więc to wyobraź sobie, że te drobinki, mikrokamyczki zaczynają szorować po lakierze.
Ta informacja o tym psikaniu na mokro to w ogóle ratuje sytuację, bo jadę na spot, zajeżdżam na myjkę po drodze, tak, opłukuję na szybkości.
No.
Nie osuszę szlaufem, bo nie mam, ale na myjce, ale w takim razie kudek plus właśnie fibra i I można lecieć z tematem.
No jak jest? Tak.
Dobra, teraz jeszcze coś, co spędza nam sen z powiek, tak jak Hubert mówił odnośnie dachu. Ta tylna plastikowa szybka, której też nie możemy dotykać i trudno jest też o nią zadbać. Jaki jest twój przepis?
Jest niestety ultra delikatna, więc w tym przypadku, bo teraz tak, jeżeli byśmy umyli cały dach normalnie wodą i szamponem, no to pierwszy brud mamy zmyty, jesteśmy w domu, później podczas osuszania tak samo ten Quick Detailer, bo on daje poślizg i minimalizuje ryzyko porysowania.
Mhm.
A w związku z tym, że dachu nie myliśmy, bo sobie odkurzyliśmy, on nie był bardzo brudny, i to jest, uważam, świetne rozwiązanie.
Tak.
Jeżeli chcemy jeździć cabrio i się cieszyć, że jeździmy cabrio, a nie czekać, aż dach wyschnie przez kilka godzin. Więc tak, rękawica, może nie taka mocno nasączona tym szamponem, przemyjmy tym i tak samo kudek i osuszamy.
Mhm. Dobra.
Teraz weźmy jeszcze gładką fibrę, to znaczy do docierania kudeka.
Mhm.
Zawsze zawinąć sobie, jak mamy tutaj tą stronę. I takie krótkie ruchy, żeby dosuszyć.
Mhm.
Przechodzimy teraz do wnętrza. Mamy tutaj plastiki i szyby. Pierwsza najważniejsza rzecz wewnątrz, odkurzanie, tak?
Mhm.
Więc musimy odkurzyć. Tutaj są różne opcje. Ja Wam w tej serii Przygotuj Klasyka do sezonu pokazywałem gruntowne odkurzanie. Natomiast już później na bieżąco po prostu tylko zbieramy te pyłki. Mikrofibra.
Jakaś też dedykowana?
Wiesz co, to są takie do wnętrza. One są takiej jakości, że śmiało można było je używać i do lakieru, bo widzisz, że są bezszwowe, są z jednej strony gładsze.
Do lakieru.
Dobra. Mamy troszeczkę na tej stronie z dłuższym włosem. Generalnie jest to dressing, więc on też nie ma jakoś bardzo dużo właściwości czyszczących. Ale jeżeli będziesz ty, jak i ekipa, która korzysta z Peugeota, będziecie robili to na bieżąco, to spokojnie wystarczy, tak?
Mhm.
I nawet tą fibrą bardziej można podszorować i widzisz te wszystkie skopania. A jednocześnie nie usuwamy tego przyciemnienia, które jest ważne, bo te plastiki właśnie były wypłowiałe i jakbyśmy użyli niektórych interior detailerów, które są też, mają właściwości bakteriobójcze, one mają trochę alkoholu, więc wysuszają i mogą nam zdjąć te dressingi.
Mhm.
A tego nie chcemy, bo chcemy, żeby zachować ten efekt, tak?
Rozumiem. No tak. Czyli do bieżącej pielęgnacji jak najbardziej. Wozić w schowku fibrę i tego rozcieńczonego.
Tak, jak najbardziej, widzisz. Dokładnie tak.
Nie no.
Wcale nie trzeba używać APC do przecierania, tak?
No tak.
Jeżeli to zostało zrobione porządnie, gruntownie, to teraz tylko kwestia dbania.
No i czas na mycie szyb, to czego nikt nie lubi i nie wie, jak dokładnie zrobić. Pierwsza zasada: rękawiczki. I to takie świeże, jeżeli robiliśmy, nie wiem, jakieś brudne prace, to zdejmijmy, wymieńmy. Odpowiednia mikrofibra, w tym przypadku mamy wafel. Chodzi o to, żeby była jak najgładsza struktura, wtedy najlepiej się myje. To możemy spryskać bezpośrednio, tylko przytrzymując tutaj fibrę, żeby nam nie poleciał płyn na lakier czy sąsiednie elementy. Tak? W ten sposób ona jest tylko delikatnie, może być przybrudzona, jeżeli nie do końca osuszyliśmy ją. Chodzi o to, żeby zdjąć resztki wody, ten kamień, żeby nie zaburzyło nam to działania niewidzialnej wycieraczki. Tutaj sprawa ma się tak, że też można by było pryskać bezpośrednio, jeżeli dobrze przytrzymamy fibrę, ale już z przodu może być problem, tak? Więc w takim przypadku pryskamy na mikrofibrę, ale też nie za dużo płynu. Rozprowadzamy, właściwie myjemy.
Dobra.
Widzisz, że ten płyn bardzo fajnie odparowuje. I druga sucha strona już do finalnego dotarcia. Żeby mieć pewność w ogóle, że szyby są dobrze umyte, to najlepiej mieć jeszcze punktowe światło, czyli jakaś latarka czołowa i wtedy już robisz to na kozaka, tak? Ale to wiadomo, zależy od tego, ile macie na co czasu.
Staraliśmy się Wam pokazać, jak odpowiednio zadbać o samochód, który jest zabezpieczony powłoką, żeby nie pogorszyć jego właściwości, a tylko polepszyć. Jak się okazuje, to w międzyczasie tak naprawdę dużo rzeczy się zmieniło i ta cała technologia też poszła do przodu. Ja przyznam szczerze, że już od jakiegoś czasu nie śledzę tych nowinek z zakresu autokosmetyki i naprawdę te nowe rozwiązania, zwłaszcza Gyeona, które dzisiaj miałem przyjemność przetestować samemu, naprawdę usprawniają takie codzienne życie z samochodem. Może też to usprawnić Wasze codzienne życie z klasykiem, dlatego warto rozważyć inwestycje w postaci właśnie profesjonalnego przygotowania auta i nałożenia powłoki, bo dzięki temu skrócicie swoje wizyty na myjni tak naprawdę do niezbędnego minimum. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i dziękuję również Nowikowi za pomoc.
Jestem.
Dziękuję Ci bardzo. No, myślę, że no, było to widać, ale no, eksploatacja właśnie tego samochodu przy zastosowaniu tych kilku tak naprawdę prostych zasad, myślę, że będzie przebiegała w ogóle bez żadnego problemu.
Cieszę się bardzo i tym bardziej jestem zadowolony, ponieważ jesteś osobą, która z detailingiem miała dużo wspólnego przez wiele lat, bo tak jak wspomniałeś, bawiłeś się, testowałeś, a jak widzisz, to wszystko się zmienia, więc warto być na bieżąco, ponieważ no, jak widać, można przyspieszyć sobie pracę.
Kiedyś tak.
Ja cieszę się, że Wy Peugeota eksploatujecie na co dzień, tak jest, a nie, że to auto tylko stoi i się kurzy.
Zgodnie z przeznaczeniem. Nie, nie, nie. Kurzy się, ale na spotach albo na imprezach.
Oczywiście zapraszam Was, jeżeli nie widzieliście, to do całej serii odcinków.
gdzie pokazaliśmy Wam, jak samemu przygotować klasyka do sezonu. Ale tyczy się to oczywiście wszystkich aut, również tych współczesnych.
Oczywiście. Jasne.
Dzięki, Adam.
Dzięki bardzo.
Żółwik, <laughs> bo jeszcze działam.
Dzięki bardzo.
Trzymajcie się. Cześć.